Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Borsio. E, Kochani, dzisiaj pojawiła się nowa aktualizacja do Path of Titans. Aktualizacja bardzo duża i bardzo wiele zmieniająca. E, Na pierwszy rzut oka wygląda na to, że dostajemy po prostu nowego dinozaura, Daspletozaura, który jest jednym z największych mięsożerców, e, jakie ta gra e, będzie miała do zaoferowania. Daspletozaur, miałem już przyjemność pogrania, naprawdę bardzo przyjemny dinozaurek, bardzo ładnie brzmiący, z fajnymi animacjami. Generalnie kupa dobrej roboty, bardzo cieszy oko. Natomiast jak się okazuje, dodanie Daspletozaura to jest jakby jedna strona medalu, natomiast ilość mechanik, które dodali teraz w tej aktualizacji, jest całkiem zaskakująca i to tak pozytywnie. Przede wszystkim nowy system zdolności, to jest coś, czego do tej pory nie było w tej grze. Ja byłem całkowicie zaskoczony, bo ja ostatnio mniej przyglądałem się Path of Titans i pomyślałem sobie, że być może gdzieś tam po drodze dodali ten system tak trochę po cichu, ale okazuje się, że nie, że on pojawia się właśnie w tym e, update'cie. No i co ciekawe, tutaj mamy bardzo dużo slotów umiejętności, w zależności od tego, jakie są, e, jakiego mamy dinozaura, jakie ma części ciała. Każda umiejętność odpowiada jakiejś tam części ciała. Co prawda do danej części ciała możemy mieć przypisaną jedną umiejętność e, taką aktywną, natomiast są dinozaury, jak na przykład Daspletozaur właśnie wspomniany, który na przykład na głowie może mieć dwie umiejętności. Może zarówno gryźć, zadawać duży atak zębami, jak również mieć ten taki alternatywny atak właśnie gryzienia, który zadaje mniejsze obrażenia, ale dużo bardziej łamie kości na przykład, nie? Tutaj ciekawy, bardzo ciekawy przykład, jeśli chodzi o Konkawenatora. On może, możemy sobie przypisać tam umiejętności Dive, Paddle i Fisher i dzięki temu nasz Konkawenator zmienia się nagle w dinozaura, który jest w stanie pływać pod wodą i jeść ryby. Co daje nam znaczną przewagę nad innymi graczami na lądzie. I dla graczy solo, właśnie tak jak wspomnieli twórcy, deweloperzy, no może to być kwestia życia i śmierci, nie? Bo może się okazać, że właśnie dużo łatwiej jest nam e, znajdować pożywienie, co nie jest proste w Path of Titans, zwłaszcza że tutaj niestety jeszcze liczba graczy jest stosunkowo niewielka. Często jesteśmy zmuszeni po prostu szukać e, jakichś tam korpsów i jakichś e, niedobitków, a mm, mając tego typu umiejętności na Konkawenatorze, możemy sobie po prostu skoczyć do pierwszego lepszego jeziora, które są oznaczone na mapie, więc znalezienie ich nie będzie problemem. No i poszukać jakichś ryb. Oczywiście to W przyszłości może e, sprawiać nowe zagrożenia typu e, skakujemy sobie do wody, a tam już spinozaury sobie pływają, nie? To, to też trzeba brać pod uwagę. Natomiast no, dla graczy solowych świetne rozwiązanie. Druga rzecz, którą dodano w tym update'cie, to są nowe rodzaje questów. I teraz bardzo ciekawa sprawa, pojawiły się questy lokalne, czyli na przykład wchodzimy sobie w daną lokację i pojawia nam się quest. No, mamy tam jakiś obszar i mamy znaleźć dane rzeczy na danym obszarze. Jeśli wyjdziemy z tego obszaru, to mamy pięć minut, po pięciu minutach ten quest nam zniknie. Jeśli do niego wrócimy, super, jeśli nie, on po prostu znika. Ja robiłem sobie dzisiaj te questy. No niestety większość z nich jest bardzo powtarzalna. Są to typowe takie znajdźki, przynieś e, na przykład kilka grzybków w dane miejsce, nie? Ale tutaj twórcy pokazują przykłady, no na przykład budowanie tamy, że tam z tegozaurami chodzili i zbierali jakieś tam drewno na tamę. No, trudność z tworzeniem questów w grach o dinozaurach zawsze będzie ta sama, w, niezależnie tak naprawdę od gry, od dewelopera. To jest po prostu taki setting, gdzie ciężko robić questy, nie? Co my możemy tak naprawdę robić jako zwierzęta? Możemy zabijać co najwyżej albo szukać jakichś rzeczy, no ale no wiadomo, nie jest to może idealny system, na pewno w grach w innych settingach byłoby łatwiej otworzenie ciekawych questów. Tutaj musimy się ograniczyć niestety do takich bardzo naturalnych rzeczy. Craftingu też nie tworzymy jakiegoś zaawansowanego. No ale dobrze, twórcy opowiedzieli też o nadchodzących y, update'ach i tutaj ciekawa sprawa, na pewno każdy z was czeka na growth, czyli na rośnięcie dinozaurami. E, więc to już zostało zapowiedziane, że mm, znaczy nie jest podana konkretna data, nie ma konkretnego update'u, ale już pokazano jakąś, jakiś tam footage, <laughs> jakieś zdjęcia z, z ich prac gdzieś tam, gdzie po cichu e, sobie nad tym pracują. Wygląda to całkiem spoko. Nie jestem przekonany, wydaje mi się, że Path of Titans jednak nie będzie miało takiego bardzo morficznego systemu rośnięcia, że to nie będzie tak... No, generalnie tutaj zapowiadają, że nasz wzrost będzie uzależniony od naszego questowania, czyli jak robimy questy, to rośniemy. Nie idzie mi to za bardzo w parze z morfowaniem się dinozaura, z tym takim płynnym przejściem od malucha do dorosłego. Bardziej wygląda mi to na przeskakiwanie po jakichś tam szczeblach naszego rozwoju, ale nie wiem, nie wiem, zobaczymy jak to, jak to rozwiążą. Generalnie w Path of Titans nawet gdybyśmy mieli tak jak kiedyś w The Isle te kilka stadiów, nie, typu Juvik, później Subadult i później Adult, dla mnie spoko. Akurat w tej grze nie oczekuję tego morfowania. Ono jest fajne w The Isle, ja się bardzo cieszę, że ono tam jest. Moim zdaniem bardzo wiele zmieniło i fajnie, że je dodali. Ale tutaj, gdzie ta gra będzie taka zdecydowanie, no to jest jednak M M O, to jest M M O już praktycznie R P G, o czym się za chwilkę dowiemy. No nie przeszkadzałoby mi to, że mamy na przykład trzy fazy rozwoju, właśnie Juvie, Subik i później Adult. Dla mnie spoko. E, oczywiście dodadzą hostowanie lokalnych serwerów, e, to na pewno wiecie. E, spoko, ja się bardzo cieszę, będzie można postawić sobie serwer na własnym komputerze, e, stworzyć własne community. Nie wiem, jak to wyjdzie w Polsce, ale zobaczymy, może akurat znajdzie się tylu graczy, że, że warto będzie postawić jakiś serwer. E, Replay Tool to jest coś, co będzie dla mnie bardzo istotne, dla mnie jako twórcy na YouTubie, no bo wiadomo, no, często chciałbym pokazać wam jakiś footage fajny, typu ja sobie opowiadam coś w tle, a wy widzicie jakiegoś dinozaura. Nie za bardzo chciałbym, żeby elementy e, interfejsu, typu przyciski, czy, czy, czy jakieś tam czaty się otwierały. Wolałbym, żeby to było takie bardziej, wiecie, filmowe i widowiskowe. E, okazuje się, że będę miał taką możliwość, będę mógł nagrywać rozgrywkę, a potem odtwarzać ją sobie jeszcze w grze, e, z, dowolnie przemieszczając kamerę. Generalnie świetne do robienia zdjęć, do robienia jakichś tam miniaturek na YouTube'a, no i oczywiście filmików. Bo, i to też dla was ciekawa informacja, myślę, jeśli będziecie chcieli sobie nagrać własny filmik, to będziecie mogli się umówić ze znajomymi, że robicie, załóżmy to, to, to i to, że tam jedni grają takimi, a inni takimi dinozaurami i się atakujecie. Ktoś to nagrywa, a potem jak już skończycie sobie grać, to ta osoba, która nagrywała, odtwarza to sobie i dowolnie steruje sobie kamerą, tworząc z tego fajny zapis taki filmowy, e, gdzie możecie potem dodać własną narrację na przykład. No, ciekawe rzeczy, ja wierzę, że e, kreatywność graczy jest nieskończona i, i naprawdę coś fajnego z tego wyniknie. Dodatkowo Creator Mode ma się pojawić, oni już są gdzieś tam w tej pierwszej fazie tworzenia tego Creator Mode'a. I co to będzie? Dlaczego ja powiedziałem wcześniej, że tutaj już w zasadzie robi się M M O R P G? E, otóż będziemy mieli mistrza gry, no w zasadzie to będzie nic innego jak admin, e, natomiast on będzie sobie mógł latać wśród graczy mm, i załóżmy spawnować im dane rzeczy. Czy to będą martwe dinozaury, czy to będą jakieś rośliny w danym momencie, głazy. Będzie mógł odcinać y, graczy od reszty mapy, na przykład stawiając jakieś duże przeszkody, tak żeby oni musieli kierować się tam, gdzie on chce, nie? To jest o tyle ciekawe, że jeśli sobie wyobrazicie taką sytuację, załóżmy ja jestem mistrzem gry, a wy graczami. Siadamy sobie na Discorda, na jeden kanał, no i ja wam mówię, opowiadam mniej więcej co się dzieje, wy sobie gracie i ja załóżmy mówię, że no wybiega na was jakiś inny dinozaur, nie? I ja go mogę wam zespawnować, mogę wam go postawić praktycznie pod nosem, czy tam gdzieś kilka metrów dalej, żebyście go nie widzieli, dzięki czemu można tworzyć w zasadzie sesję R P G w grze o dinozaurach. Kapitalny pomysł, bardzo się cieszę. Co prawda nie wiem, czy będę z tego jakoś szczególnie korzystał, bo zdecydowanie bardziej podoba mi się ta survivalowa, nazwijmy to, część tej gry. E, aczkolwiek no jestem pewien, że znajdą się fani również takiego rozwiązania i ten creator, creator mode będzie dla nich e, idealnie stworzony. Oczywiście każda z, wszędzie, gdzie tak patrzę po tych e, update'ach, wszędzie twórcy bardzo mocno zastrzegają sobie, że wszystko jest robione również pod społeczności moderskie, czyli jak są tam jakieś questy, e, czy nawet ten system rozwoju umiejętności. Twórcy cały czas podkreślają, że na przykład własne umiejętności będą mogli moderzy wrzucać do gry, bo chcą zobaczyć, co jeszcze ciekawego ludzie wymyślą. Ja również chciałbym to zobaczyć, także będę na to rzucał okiem. Tak to wygląda. Ten nowy update daje nie tylko dinozaura, ale też dużo nowych mechanik. No i zapowiedziano również fajne mechaniki na przyszłość, także cieszę się, że, że wreszcie po jakimś tam dłuższym w sumie czasie, jak na Path of Titans, coś nowego się pojawiło. I co? Czekamy na kolejne aktualizacje. Mam nadzieję, że ten system rośnięcia Growth już niedługo się pojawi. Mam też nadzieję, że może jakieś scenty, może będziemy mogli wąchać wreszcie, nie wiem. Zobaczymy. Tak czy inaczej nowy update zdecydowanie moim zdaniem na plus. No i polecam, jak już ktoś ma, zaktualizować sobie i pograć. Dzięki wielkie, trzymajcie się, narła.